Czy wiesz, że w tym momencie w Polsce brakuje 30 tysięcy zawodowych kierowców? Dlaczego się tak dzieje? Ano ja Ci powiem dlaczego. Dlatego, że niestety tempo wzrostu pensji w polskich firmach transportowych jest niezwykle wolne. Dlatego też kierowcy zawodowi wybierają to, aby wyjechać właśnie za granicę. W tym momencie średnie zarobki kierowcy zawodowego w Polsce to jest około 7,5 tysiąca złotych. Natomiast za taką samą pracę w naszych ofertach zarobisz, uwaga, nawet 15 tysięcy złotych. I tutaj pojawia się Luksmann cały na biało, ponieważ wiadomo, że wyjeżdżając za granicę szukasz jak najlepszych warunków pracy. No a tutaj zdradzę Ci, że Luksmann ma najlepsze oferty i najlepsze warunki. Możesz sobie zerknąć na luksmann.pl, gdzie znajdziesz wszystkie nasze oferty pracy, albo zadzwonić pod numer podany w opisie tego profilu. Nasi doradcy personalni podpytają Cię, czego szukasz, co już masz, czyli jakie masz doświadczenia, jaki staż za Tobą. No i wtedy dopasujemy do Ciebie ofertę, którą będziesz mógł sobie wybrać spośród wielu dostępnych. Ogólnie zdradzę Ci, że na przykład w systemie 2 na 2 możesz zarobić nawet 2100 euro, co w przeliczeniu na złotówki będzie wynosiło tyle, ile praca w Polsce przez cały miesiąc. Bardziej się opłaca, prawda?